Upadek PRL-u i początek lat 90. to wejście w nową rzeczywistość. Świat zmienił się zasadniczo. Zmienił się też świat adwokacki. Pojawiły się nowe możliwości, a wraz z nimi nowe wyzwania. Nastąpił niewątpliwy przełom.
To był czas przełomu. Czas, który rozpoczynał transformację w ogóle ustrojową. 89 rok. Wybory 4 czerwca, jak wiemy, w 89 roku. Nie w pełni wolne, ale jednak dające szansę społeczeństwu i otwierające w ogóle nowy rozdział historyczny, jak wiadomo.
Te lata 70., 80., 90., no 90. może mniej, ale wcześniejsze to w zasadzie adwokaci pracowali w sądach, tak? Kancelaria, sąd. Na przestrzeni lat to się zmieniało. Praca adwokata to nie tylko sąd, ale to także obsługa firm, tak? To też działalność naukowa. Myślę, że ta tradycyjna adwokatura, adwokatura sądowa odchodzi chyba jednak do lamusa. Chociaż ja jestem adwokatem sądowym i nie wyobrażam sobie, żebym przestawił się na inne tory, na właśnie obsługę czy jakiś inny rodzaj pracy.
Do nowej rzeczywistości musiał zaadoptować się także samorząd adwokacki, który w wolnej Polsce wreszcie uzyskał po raz pierwszy możliwości w pełni korzystać ze swojego samorządu.
Z najważniejszych wydarzeń, które mi w tej chwili przychodzą do głowy, to między innymi zorganizowanie obchodów jubileuszu 60-lecia adwokatury pomorskiej. Było to wydarzenie niezwykle ważne z udziałem prezydenta Rzeczpospolitej, z udziałem ministra sprawiedliwości, z udziałem wszystkich dziekanów pozostałych izb w kraju, prezesów sądu i tak dalej. Była to okazja do pewnej integracji i zarazem była to również możliwość pokazania naszego dorobku. Wreszcie udało się na ten czas również opracować publikację Dzieje adwokatury gdańskiej. Autorem tej publikacji jest pan profesor Dariusz Popper i nasza koleżanka Justyna Świątek. Myślę, że bardzo dobrze by się stało, gdyby wydać kolejne wydanie tej publikacji, bowiem minęło od tego czasu już 20 lat, a przez te 20 lat naprawdę zdarzyło się i w Polsce, i również W środowisku adwokackim bardzo dużo zdarzeń, które należałoby utrwalić, upamiętnić, bo trzeba pamiętać, że naród, który nie pamięta o swojej przeszłości, przestaje być narodem.
Jednocześnie zaczęły pojawiać się głosy, że adwokatura zaczyna się nadmiernie zamykać, że nie dopuszcza do wykonywania zawodu osób z nowego środowiska.
W czasie dziekaństwa mojego było adwokatów 320. Aplikantów przyjmowano około 20, a maksymalnie 22. Były oczywiście pewne zarzuty, że się przyjmuje w związku z tym dzieci adwokackie, co było absolutnie nieprawdziwe. To się zdarzyło gdzieś tam w Polsce, ale u nas absolutnie nie. Najlepszy dowód to są aplikanci, którzy zostali przyjęci, chociażby jak moi wybitni aplikanci Mariusz Bogusz, profesor uniwersytetu dzisiejszy, i Sebastian Sykuna.
Równolegle rozpoczęła się także jeszcze inna, cicha rewolucja. Wzrost liczby i znaczenia kobiet w środowisku adwokatury pomorskiej.
Kobiet nie było tak jak dzisiaj masowo, kobiet było mało. Nawiasem mówiąc, w Radzie było maksymalnie 3 panie.
Rzeczywistość wokół adwokatury zmieniała się nie do poznania, choć sama adwokatura jako wspólnota zachowywała swoje tradycje i wartości.
Samorząd adwokacki miał paradoksalnie więcej kompetencji niż w chwili obecnej. Mieliśmy większy wpływ na rozmieszczenie adwokatów, na podejmowanie decyzji, kto może zostać adwokatem. Chodziło o tak zwaną rękojmię należytego wykonywania zawodu, co dzisiaj w zasadzie się tutaj bagatelizuje.
W 2005 roku nastąpił jeszcze jeden przełom. Zmiana zasad naboru na aplikacje. Adwokatura zaczęła dynamicznie się rozrastać.
Oj tak, to było, trochę się działo, to były lata 2007-2013. Trochę się działo. Przede wszystkim to był okres, kiedy na skutek zmiany zasad naboru na aplikację adwokacką bardzo gwałtownie wzrosła liczba naszych członków, bo w 2007 roku to było nas około 400 adwokatów wykonujących zawód, a jak kończyłem swoją misję na stanowisku dziekana w 2013 roku, to już było prawie że 700 adwokatów, czyli o połowę stan adwokatury się zwiększył na wskutek zmiany zasad naboru na aplikację adwokacką. I to było olbrzymie wyzwanie, bo Nagle z roczników, które miały po 12-15 osób, nagle się zrobiły roczniki po 80 osób, a nawet jeden rocznik chyba był około 120 osób. Trzeba było przede wszystkim zapewnić odpowiedni poziom szkolenia, zorganizować to szkolenie. Tego wszystkiego się uczyliśmy. I tutaj również muszę pochwalić moje koleżanki i kolegów, którzy się włączyli w ten proces szkolenia, że oni dali radę, że oni to wszystko zorganizowali.
Największym wyzwaniem tego okresu stało się stworzenie całkowicie nowego w zasadzie systemu kształcenia młodych adwokatów.
W roku 2007-2008 była bardzo duża presja ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości, żeby dokonać unifikacji zawodów adwokata i radcy prawnego. Adwokatura nie może funkcjonować w ramach jednego zawodu, szczególnie w sytuacji takiej, kiedy te uprawnienia radcowskie i adwokackie były zupełnie różne, ponieważ adwokatura zawsze była niepokorna, adwokatura zawsze była obok władzy, a nie przy władzy. W związku z tym próbowano w ten sposób spacyfikować adwokaturę, żeby jednak doprowadzić do unifikacji zawodu i wówczas adwokaci wtopią się w strukturę radców prawnych, których było 3 razy więcej niż adwokatów, i przestaną odgrywać taką rolę opiniotwórczą, jaką dotychczas odgrywali. Wpadłem na pomysł taki, żeby na obchody regionalne 80-lecia adwokatury, które się odbywały tutaj w 2008 roku, na początku grudnia 2008 roku, zaprosić prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To nie było tylko, że tak powiem, zwiększenie znaczenia tych uroczystości, ale bardzo ważne było to, co on powiedział podczas tych uroczystości. Otóż on wyraził taką opinię, że on dostrzega to, że zawody radcy prawnego i adwokata zbliżają się i pewnie niedługo, czy za jakiś czas nastąpi połączenie tych zawodów, ale dopóki obydwa samorządy nie wyrażą takiej zgody, to on będzie absolutnie przeciwnikiem jakiegoś odgórnego administracyjnego łączenia. Ministerstwo Sprawiedliwości jakby zawiesiło pracę nad tą koncepcją połączenia zawodów.
Za moich, w cudzysłowie moich czasów, czyli tych czasów dawnych, nas na wszystkich rocznikach aplikacji, jak pewnie pamiętasz, Małgosiu, było kilkanaście, około 20 osób. My byliśmy normalnie zatrudnieni w kancelariach i to szkolenie, czy nasze przygotowywanie do wykonywania zawodu adwokata koncentrowało się na pracy w kancelarii, na pracy w sądzie. To szkolenie izbowe tak zwane, ono było takim tylko uzupełnieniem tej wiedzy, którą myśmy nabywali w kancelarii, w sądach, w prokuraturach, etc. Szkolenie wyglądało w ten sposób, że szkoliliśmy się w tym budynku, w jednym pomieszczeniu wszystkie trzy roczniki aplikantów. Natomiast po otwarciu zawodu prawniczego, no ten napływ zaczął się bardzo szeroką rzeką. Ja jak sięgam pamięcią, to jak ja zostawałem kierownikiem szkolenia, a był to rok 2007, jeszcze sobie odświeżyłem dzisiaj pamięć, Patrząc na tablicę ze składem członków Okręgowej Rady Adwokackiej w latach 2007-2010, zastałem dwa roczniki w liczbie łącznej około 90 osób i ta rzeka, ta fala wzbierała cały czas, aplikantów było coraz, coraz więcej, a to się z kolei wiązało z tym, że jakby to wahadło szkoleniowe poszło trochę w drugą stronę. Z kancelarii adwokackich, kancelarii radcowskich, krótko mówiąc zakładów pracy, na szkolenia izbowe i myśmy musieli po prostu to szkolenie od nowa zbudować, zarówno tematycznie, merytorycznie i również w zakresie wykładowców. Powstał ramowy plan szkolenia uchwalony przez Naczelną Radę Adwokacką. Aplikanci byli dzieleni na grupy, na roczniki i po prostu stworzyliśmy w skali całego kraju, ale też w warunkach naszej Izby Adwokackiej, taką adwokacką, aplikancką szkołę wyższą, tak? Czyli ten kurs przygotowujący do wykonywania zawodu adwokata. Tak to historycznie wyglądało.